Kochanie, kochanie, wstawaj już, no.
Która godzina?
7:15.
W ogóle się nie wyspałem.
Oj, jutro się wyśpisz. Dzisiaj masz pacjentów.
Wczoraj ich miałem do późna, a dzisiaj od rana następni. Chyba mam dosyć.
Ojej, wstań, zrób parę ćwiczeń, to się rozbudzisz.
Tak myślisz?
Spróbuj.
Aha. Jedziemy jutro do Topolina?
No bardzo chętnie, tylko ja bym wolała w piątek, bo jutro muszę jeszcze sprawdzić prace semestralne.
Mhm. Może ja wezmę Pawełka i urządzimy sobie męski czwartek w Topolinie?
O, świetny pomysł.
A może nawet Jola się zgodzi?
Może tylko ona teraz woli pewnie nad książkami siedzieć.
Mhm. A co z twoim wyjazdem do Dubrownika?
A no, jeżeli mi nic nie przeszkodzi, to lecę za 2 tygodnie.
O, z Alicją?
Nie, Alicja nie może, ale poradziła mi, żebym zabrała studenta, który napisał świetną pracę semestralną o Wujkowiczu. To będzie dla niego nagroda.
Mhm. Niezła myśl. Powiedziałyście mu już?
Hmm? Pewnie jest zachwycony.
Wcale mu się nie dziwię.
No i mam nadzieję, że po powrocie jeszcze bardziej zainteresuje się literaturą chorwacką.
To może też napiszę o niej pracę magisterską.
No nie pomyślałam o tym, ale to świetny pomysł.
Zaczynam mieć świetne pomysły. To znaczy, że się obudziłem.
To zapraszam na śniadanko.
Nie omieszkam skorzystać. Dziękuję.